Hejka, z tej strony Jessa, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym vlogu z powrotem w Dubaju. Przyleciałam tutaj wczoraj w nocy i spałam w sumie tylko dwie godziny. Nie wiem, czy to z podekscytowania, czy przez te wszystkie emocje, które aktualnie mamy w sobie, ale jakoś jestem bardzo, bardzo wyspana jak na te dwie godziny i mam zupełnie inną energię niż we Frankfurcie. Mam nadzieję, że Wam też się udzieli. Bardzo się cieszę, bo widzę słonko za oknem i po prostu od razu mi się buzia śmieje. Pokażę Wam zaraz mieszkanie, w którym teraz aktualnie jestem, bo jest to mieszkanie w budynku S L S, który naprawdę uwielbiam. Nie chcę powiedzieć, że było to moje marzenie, żeby tutaj mieszkać, ale była to na pewno taka moja zachcianka, którą sobie spełniłam, więc zaraz zrobię Wam room tour. Jesteśmy, <laughs> ja jestem w Dubaju na dziewięć dni, przyleciałam tutaj właśnie, aby zobaczyć, czy chcę jeszcze mieszkać tutaj na dłużej, zobaczyć, co tam w pracy, pokazać moją twarz w końcu w biurze po półrocznych e, wakacjach, ale oczywiście też po to, żeby troszeczkę pochillować, e, nabrać trochę koloru i wracamy, dlatego że w tamtym roku byłam tutaj na święta i takie święta w restauracji z D J-em, z szampanem w Dubaju raz mi wystarczyły i jednak wolę pojechać do mojej babci i spędzić te święta w gronie rodziny, dlatego wracamy dziewiętnastego, <laughs> ja wracam dziewiętnastego do Polski i zobaczymy, czy może wrócę tutaj na Sylwestra, czy wrócę po Sylwestrze. Wszystko się może zdarzyć. Zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga i mam nadzieję, że cieszycie się na filmy z Dubaju. Tak wygląda pierwszy poziom tego mieszkania. Mamy tutaj jadalnię i taki mały, otwarty salon. W salonie jest sofa, są fotele, różne lampy, stoliki kawowe. Z drugiej strony jest konsola z telewizorem i oczywiście wszędzie są wysokie okna, które dają nam piękne widoki, które pokażę Wam za chwileczkę. Przejdę jeszcze na drugą stronę, żeby to lepiej było widać. I tutaj z drugiej strony mamy już jadalnię, jest stół, krzesła, <laughs> oczywiście moje powitalne kwiatuszki je tutaj stoją na stole. I tutaj jesteśmy już przy drzwiach wejściowych. Obok znajdują się drzwi do toalety dla gości, schody do sypialni i tutaj z tej strony jest kuchnia, która jak na takie mieszkanie za taką kwotę jest mało spektakularna, ale były w tym budynku inne trzypokojowe mieszkania z innym rozkładem, gdzie kuchnia była otwarta, miała wyspę i wtedy oczywiście to mieszkanie wygląda na dużo bardziej wartościowe. I tutaj z kuchni mamy też jeszcze wejście do pokoju dla niani, pokoju dla gosposi, tam jest teraz po prostu schowek na wodę i tak dalej, więc tak to się tutaj prezentuje i idziemy na taras. Teraz na chwilę może zrobić się głośno, bo wychodzimy na balkon, który jest chyba największym atutem tego mieszkania. Jesteśmy na dwudziestym drugim piętrze i to jest widok na downtown, na Business Bay, na Burj Khalifa. Brakuje tutaj jeszcze jakichś mebli tarasowych, ale jest na pewno huśtawka kokon i e, siedzieć tutaj z rana z kawą, mimo tego, że jest głośno i mieć e, taki widok To jest coś niesamowitego. Na górze, tak jak już mówiłam, znajdują się dwie sypialnie, więc miałam tutaj wybór, ale zdecydowałam się tutaj na tą białą i jasną, bo jest po prostu w moim stylu. Więc mamy tutaj łóżko, stoliki nocne, lampki, jest szafa. Tutaj z tej strony mamy duże lustro. Ta lampa tutaj była, nie wiem, czy ktoś wiedział, co ja em, robię, że <laughs> nagrywam i tą lampę tutaj postawił, ale była, jak się tutaj wprowadziłam. Jest też telewizor i oczywiście za zasłonami te same widoki, które były na dole. To jest ta druga sypialnia, mamy tutaj oczywiście też lustro, telewizor, regały, szafę i tutaj z tej strony na ścianie stoi duże łóżko. Też bardzo fajnie wygląda, ale tamta jakoś bardziej do mnie przemawia. Tutaj w tej sypialni plusem jest to, że jest balkon, tylko z innej strony, więc są inne widoki, a w tamtej jednak jak rano się budzę, to od razu mam widok na Burj Khalifa i oczywiście przy każdej sypialni jest też łazienka, też przy pokoju niani i tutaj też fajne jest to, że jest łazienka z wanną, bo u mnie jest prysznic, ale <laughs> nikogo tutaj nie ma, więc tak naprawdę to mogę korzystać ze wszystkiego. Takie dwupokojowe mieszkanie, jakie Wam pokazałam kilka miesięcy temu, bezpośrednio od dewelopera kosztowało nieco ponad trzy miliony dirhamów. Pamiętam to dokładnie, em, dlatego że pokazywałam takie samo mieszkanie mojemu klientowi z Austrii, który się w nim zakochał i to mieszkanie kosztowało trzy dwieście. I to zależy też oczywiście od piętra, zależy od em, widoku. Ja oczywiście mam tutaj, tak jak mogliście zobaczyć, świetny widok, bo widzę downtown, widzę Burj Khalifa. Te mieszkanie teraz są do wynajęcia, bo ludzie odbierali klucze jakoś w kwietniu, wtedy też został otworzony hotel i teraz niektórzy tutaj mieszkają, niektórzy te mieszkania wynajmują i takie dwupokojowe mieszkanie to koszt około dwustu pięćdziesięciu tysięcy dirhamów rocznie. Dirham, złotówka możecie sobie przeliczać spokojnie jeden do jeden, ale właśnie jest jeszcze też ta część hotelowa, którą Wam teraz pokażę, bo widziałam na Instagramie, że dużo celebrytów, dużo influencerów z Polski wybiera ten hotel, gdy przyjeżdża do Dubaju, więc może ktoś z Was planuje wakacje i zastanawia się nad tym hotelem, więc pokażę Wam teraz jeszcze tą część hotelową. Czekam właśnie na taksówkę i jadę do Abu Dhabi. Nie mam tutaj w Dubaju auta, więc jestem skazana na taksówkę, ale opłaca się wydać te pieniądze, dlatego że event, na który jadę, jest naprawdę świetny i dostałam potwierdzenie w ogóle wczoraj w nocy, jak wylądowałam, więc trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli i będę mogła w ogóle na ten event wejść. Nie sądziłam nigdy, że będę czymś takim podekscytowana, ale jestem.
Więc zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo fajny dzień. Coś nowego, coś zupełnie innego. To jechałam już na miejsce, jechałam jakąś godzinę i piętnaście minut i zapłaciłam za to dwieście pięćdziesiąt dirhamów. Tak jakby ktoś z Was kiedyś chciał jechać z Dubaju do Abu Dhabi, to tyle trzeba zapłacić i uważam, że jak na taką trasę to jest to jak najbardziej okej. A teraz jestem już w marinie, jestem na wielkim jachcie, a naprzeciwko mnie jest Formuła jeden. To jest właśnie wielki weekend, finał Grand Prix całego sezonu i ja będę mogła w Abu Dhabi na żywo oglądać to wydarzenie z jachtu, jak tutaj się zaraz będą ścigali. To jest po prostu coś niesamowitego. Oczywiście na zaproszeniu było napisane, że wszystko jest na drugą, więc em, tak przyjechałam, bo jestem bardzo punktualna i nikogo jeszcze nie ma. <laughs> Jestem pierwsza, ale przynajmniej sobie w spokoju ponagrywam. Ja ogólnie nie jestem żadną fanką Formuły jeden, ale jak zobaczyłam to wydarzenie w aplikacji, to złapała mnie jakaś taka dziwna ekscytacja i stwierdziłam, że ja muszę tutaj być. Sama nie wiem dlaczego, bo serio, nie rajcuje mnie to tak naprawdę. Jest to aplikacja Secret Society, o której wam już kiedyś mówiłam. Tam są właśnie różne wydarzenia, restauracje dla blogerów, influencerów i możecie wtedy się tam wybrać, ale takiego wydarzenia w tej aplikacji się nie spodziewałam. Problem był tylko taki, że cały czas lista gości była zapełniona, więc nie mogłam sobie zarezerwować miejsca. Aż do wczoraj, gdy miałam przesiadkę w Bahrajnie i sprawdziłam jeszcze na szybko, to okazało się, że jest jakieś last minute wolne miejsce i szybko kliknęłam, tak, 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 będę tutaj. Tak jak wam już wspominałam, troszeczkę im to zajęło, zanim mi to potwierdzili, dlatego całość była dość e, niepewna, ale ostatecznie miałam szczęście. Moja mama zawsze mówi, że jestem w czepku urodzona, że mam e, tyle szczęścia w życiu i coś w tym chyba jest, bo jestem <laughs> tutaj i zaraz będzie rozgrzewka, panowie będą sobie jeździli, więc e, zrobi się głośno. Muzyka powoli tutaj na wszystkich jachcikach też wlatuje, więc klimat jest super, naprawdę, nawet dla kogoś, kto w ogóle się tym nie jara, to takie przeżycie, bycie tutaj jest czymś niesamowitym. To jest mój pierwszy dzień, powrót do Dubaju, pierwszy dzień i dzieje się coś takiego. Serio. Zrobiłam sobie mały spacer tutaj po marinie, bo chciałam rozgrzewkę zobaczyć z każdej możliwej strony i oni jechali aż przez godzinę tak w kółko. Ja myślałam, że rozgrzewka to jest może jakieś dwadzieścia minut, ale przez godzinkę tak w kółko, jaka to musi być koncentracja. Jak widzicie to na żywo, to macie naprawdę zupełnie inne pojęcie o tym sporcie. I dostałam już od Was wiadomości na Instagramie, jak tutaj można trafić, czy trzeba zarezerwować jacht. Oczywiście możecie sobie wynająć jacht, wtedy potrzebujecie też tutaj miejsce, ale możecie, samoloty latają, ale możecie też na przykład zarezerwować sobie po prostu stolik na takim imprezowym jachcie, na którym ja jestem. Nie wiem, ile to kosztuje, bo nie musiałam za to nic płacić, um, także niestety tutaj wam nie pomogę.
Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia cztery. Ja właśnie wróciłam do Dubaju, dlatego że dzisiaj nie interesowało mnie w ogóle afterparty na jachcie. Nie chciałoby mi się teraz po całym dniu tam jeszcze tańczyć i e, pić. Musiałabym być naprawdę w bardzo imprezowym humorze, a po prostu nie jestem. Czuję się zmęczona, więc chyba te dwie godziny snu mnie gonią i ogólnie ten cały natłok emocji, tak wszystko razem się zbiera i po prostu padam. Także marzy mi się wanna, marzy mi się łóżko i może w końcu odeśpię te ostatnie dwie, trzy noce i zastanawiam się, co zrobić jutro, dlatego że chciałam zrobić sobie taki spa day, taki me time troszeczkę bardziej, iść na basen, na siłownię, poopalać się, na zakupy do ulubionej restauracji, bardzo tak na chillu, ale dostałam właśnie zaproszenie, aby jutro znowu przyjechać do Abu Dhabi na sam finał Grand Prix, więc jest to e, niesamowite wydarzenie, na pewno zupełnie inny klimat niż był dzisiaj i właśnie tak się zastanawiam, czy chce mi się jutro tam jechać, bo na ten moment jestem bardziej na nie, ale chyba rano <laughs> będę, jak będę wyspana, będę bardziej na tak, bo jednak taki me time, taki spa dzień mogę sobie zrobić każdego dnia tutaj w Dubaju, a finał Formuły jeden jest tylko jeden raz i raczej nie wydaje mi się, abym wybrała się kiedykolwiek um, znowu na takie wydarzenie. Nigdy nie mów nigdy, ale nie planuję, więc zobaczymy jutro, jaki będę miała humor, samopoczucie i wtedy spontanicznie zdecyduję. Mam dwie opcje, <laughs> także nie jest źle. Widzimy się w następnym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego vloga. Pamiętajcie, że pod każdym vlogiem można wygrać pocztówkę, wystarczy zostawić komentarz pod filmem. Pa i buziaki.